Witam w kolejnym odcinku. Uprawiamy pod kukurydzę. Jesteśmy w New Hollandzie M sto sześćdziesiąt z agregatem pożyczonym od kolegi sześciometrowym, agregat lekki na krótkiej dziabce z wałkami strunowymi. Agregat raczej przeznaczony do gleb lekkich. Akurat takie tutaj uprawiamy też. Czarnoziemy arabskie. Tak jak widać. Ziemia mozaikowata, tam środkiem trzecia klasa. Tutaj piąta, górką szósta. Już raz przeleciałem. No i teraz takie nierówności drugi raz jeszcze niweluję, bo nie lubię jak, jak jakieś kolejny zostają. No i jeszcze przed sianiem kukurydzy przelecimy to raz wałami, żeby kamieni nie było, żeby trochę tej wilgoci zatrzymać. No i tyle. Przejedziemy się w te z powrotem, pokażę jak to leci. Kolega mówił mi, żeby najlepiej jeździć piętnaście na godzinę z tym agregatem, to on wtedy najlepszą robotę robi. Dlatego ja też się w miarę stosuję do tego zalecenia. I lecimy. C trzy. No ja akurat tam do dwudziestu na godzinę jadę, to to cię ciężko mi ze ziebka opanować kierownicę przy tej prędkości, bo mnie prowadzę, żeby kamerować i, i też coś nagrywać, no ale chciałem pokazać, jak to u mnie wygląda. Przeważnie uprawiałem agregatem z wałem Packera albo gumowym, no ale w tym roku do, do tego no patrzyłem założyć coś większego, żeby też szybciej udało mi się tą robotę pospychać. Nawóz wczoraj rozsiałem. Pod kukurydzę idzie sto pięćdziesiąt mocznika, sto soli. No, powinno się siać dwieście, dwieście pięćdziesiąt do trzystu, no ale na ile mnie było stać, tyle kupiłem. Metr polifoski, szóstki, po dwa metry nawozu tego polkalu, to jest wapno, nawóz wapienny.
I, i co jeszcze? I dwa, dwieście kilo pójdzie w dozownik do yy, siewnika kukurydzy, do, do dozownika. Po polidapu, tak, dwieście kilo polidapu. No i to wszystko. Zasiejemy ewentualnie, jeżeli będzie przekropny rok, to później może ją dokarmię około tam dwustu, no nie, przesadziłem, stu kilo gdzieś mocznika, ale to już później powschodowo, jeżeli będzie przepadywać, będzie sprzyjała aura, no to taki zabieg jeszcze, jeszcze może wykonam. Ale to się zobaczy. Później coś dogram ewentualnie jak, jak skończę, bo teraz mi no ciężko nagrywać. To do później. Dobra, no to skończyliśmy. Pole wygląda tak. Praktycznie się zrobił stół. Agregat złożony. Też się nie będę rozgadywał, bo za bardzo nie mam czasu. Jeszcze mam trochę do uprawiania dzisiaj. Muszę część powałować, bo chcę dzisiaj kolega przyjechać siać już część kukurydzy. A i tak te siewy są w tym roku opóźnione, bo mamy dzisiaj dwudziesty ósmy. W tamtym roku siałem szesnastego. Tym bardziej ziarnówka, no trochę wcześniej powinna być posiana, no ale z tego powodu, że w tym roku no jest jak jest, zimno, mokro. Także się z tym nie spieszyłem, nie rwałem, bo ziemia miała tam około czterech stopni ciepła, także nie miało to żadnego sensu. Później ta kukurydza, nawet jak wzejdzie po dwóch tygodniach, to ona jest żółta, schorowana. Później ma problemy z pobieraniem azotu, fosforu, potasu. Robią się liścia fioletowe, niebieskie, jakie tylko kolory dostaje. No i trzeba później odżywkami jechać, żeby ją tam zasilić, żeby ona odchorowała, a wiem, że jak później inni znajomi siali w późniejszych terminach w ciepłą ziemię, to cztery pięć dni do tygodnia kukurydza była na wierzchu, ona wtedy miała siłę, miała chęć rosnąć. No i to szło, a ta moja była taka zgęziała, byle jaka. Później doszła do kultury, ale to no nie potrzeba takich dodatkowych zabiegów i kosztów sobie robić. Dlatego w tym roku, mówię, sieję troszkę później. Tym bardziej, że jest, no mówię, aura jaka jest. Także dogram coś najwyżej. Zrobię jakiś dodatkowy odcinek ze siewu najwyżej kukurydzy. No i tyle. Do następnego.
No i siejemy. Wygląda to tak. Nawet nie, <clears throat> nie kurzy się tak tragicznie. Z wałowania nic nie nagrywałem, dlatego że nie było takiej możliwości, bo tak się kurzyło niesamowicie, że i tak by nic nie było widać. A dzisiaj pogoda jest idealna, nie pada. Wietrznie troszkę jest, akurat ten kurz zabiera. Także nie ma problemu w siewie, nie utrudnia. Z wierzchu obeschnięta ziemia, pod spodem wilgotna, no idealne warunki. Akurat no, udało mi się trafić. Zostało do dokończenia tutaj może ze dwa hektary i jeszcze jedna działka mała, taka hektar trzydzieści i by było finish. O, chyba podjeżdża właśnie sypać nawóz, także idę mu pomóc. I to by było na tyle. Do następnego.